Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na 15. już powiatowym przeglądzie grup kolędniczych w Zielonkach. Witam serdecznie wszystkich przybyłych, zarówno kolędników, jak i szanowną widownię. W dniu dzisiejszym zaprezentuje się 5 grup kolędniczych. Ja nadmienię tylko, że w dniu dzisiejszym Herody z Zielonek obchodzą swój jubileusz 20-lecia swojej działalności. Życzę Państwu miłych i niezapomnianych wrażeń.
Mieszkała se pani w pokoiku sama, w pokoiku sama. Tak mawiała, rozmawiała, Zbawiciel świata. Tak mawiała, rozmawiała, Zbawiciel świata. Wzięła go za rączkę, powiodła na łączkę, powiodła na łączkę. Zerwała mu róży kwiecie i dała mu w rączkę. Zerwała mu róży kwiecie i dała mu w rączkę. Nie było to kwiecie, była to lilia, była to lilia. Jest tu obraz Matki Boskiej, Jezus i Maryja. Jest tu obraz Matki Boskiej, Jezus i Maryja. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy w nowym roku. Byście Państwo długo żyli i szczęśliwi i weseli w tym nowym roku. Dalej bracia, czas ucieka, gości są bardzo z daleka. Jak z kolędy powrócimy, to się u was zabawimy w tym nowym roku. Jak z kolędy powrócimy, to się u was zabawimy w tym nowym roku.
Dawien dawna zwyczaj wszędzie, nawiedzają po kolędzie, sąsiad sąsiada miłego, podczas Boga zrodzonego, zrodzonego. Z dawien dawna zwyczaj wszędzie, pójdziemy dziś po kolędzie, nie podtrzymać tradycją, najpierw pójdziemy na sesję, na sesję. Tam kolędę zaśpiewamy, co go dają, posłuchamy. Jaki plan na ten rok mają, jaki budżet ustalają, ustalają. Za kolędę coś ich dadzą, co tu goda trzecie władzo. To są ludzie bardzo hojni, to są ludzie bogobojni, bogobojni. Gdzie jest Józef i Maryja, tam wszelakie zło omija. I patronka święta Anna, tam jest pomoc nieustanna, nieustanna.
Zaczekajcie chwileczkę, dajcie na wstrzymanie. Ja mam tutaj jeszcze maleńkie gadanie. Na zdrowie, na szczęście, na to Boże Narodzenie, żeby wam się darzyło wszelakie stworzenie, żeby wam się dobrze działo, to co wisi, żeby stało, żeby was nic nie bolało, ani w boku, ani w kroku. Żeby wam wszystkim było miło, jak 2000 lat temu było. Na zdrowie, na szczęście, na ten nowy rok życzą gawędziarze i śpiewacy z Grębynic.
Ej tam, panieneczko, co pod drzwiami stoisz? Może ty się kolędników boisz? Chodź tu do nas, piękna panno, powróżymy ci za darmo. Karty rozłożymy, twoją stówką Bo jak się widziała, to gdzieś ci się tam w kieszeni zapodziało. Bo się tego roku za mąż będziesz wydawała, a za kawalerem ze 100 działek dostaniesz. Każda pod budowę. Więc się stówki wrócą cienkiem nowym.
Na szczęście, na zdrowie, na doboże narodzenie, na ten nowy 2015 rok. Co by wam niczego nie chybiało, z roku na rok cięgiem przybywało. A do reszty, co byście byli zdrowi, szczęśliwi i weseli. Jako w niebie anieli.
O, psiaka, pocieszy się, Panie Boże, O, psiaka, pocieszy się, Panie Boże,
Na szczęście, na zdrowie, na doboże narodzenie, na ten nowy 2015 rok. Co by wam niczego nie chybiało, z roku na rok cięgiem przybywało. A do reszty, co byście byli zdrowi, szczęśliwi i weseli. Jako w niebie anieli. Na szczęście, na zdrowie,
Na doboże narodzenie, na ten nowy 2015 rok. Co by wam niczego nie chybiało, z roku na rok cięgiem przybywało. A do reszty, co byście byli zdrowi, szczęśliwi i weseli. Jako w niebie anieli.
O, psiaka, pocieszy się, Panie Boże, Tańcuję, kurwa, skoczę, na jak łaziencznie wrócę. Ja, pastuszkowie, dali go grać!
A mrówka kolana! Śmiech sąsiedzki! A ja ci to synek boski! Puściliście nas na scenę, pokażę wam komedię! Hej!
I będziemy śpiewać będzie o tak wesołej kolędzie, hej tam kolęda. I będziemy śpiewać będzie o tak wesołej kolędzie, hej tam kolęda. Wyjdzie Jasiek poszedł za nami, zapomniał sobie butów z gaciami. Nie da rady, miły bracie, iść po buty, iść po gacie, hej tam kolęda. Nie da rady, miły bracie, iść po buty, iść po gacie, hej tam kolęda.
4 lata wołki pasał w tej dolinie, w tej dolinie, jako żywo nie słyszałem o tej nowinie, jako żywo nie słyszałem o tej nowinie, że panienka przenajświętsza miała porodzić, miała porodzić, że panieństwo z macierzyństwem miało się zgodzić, że panieństwo z macierzyństwem miało się zgodzić. Szła tu wczoraj kompania i tak mówiła, i tak mówiła, że panna syna na sianie w żłobie złożyła, że panna syna na sianie w żłobie złożyła. Ogłaszają tę nowinę i aniołowie, i aniołowie, wyśpiewują dziś Gloryja wdzięczni posłowie, wyśpiewują dziś Gloryja wdzięczni posłowie.
Proszę Państwa, wieczór dzisiaj niezwykły. Wiele razy już byliśmy w Zielonkach na tych przeglądach. No ale jak się coś zdarza raz na 20 lat, no to trzeba trochę temu czasu poświęcić. Proszę Państwa, pozwoliliśmy sobie z tej szczególnej okazji przyznać Herodom pierścień powiatu krakowskiego. To poza tytułami honorowego obywatela powiatu krakowskiego i zasłużonego dla powiatu krakowskiego jedyne materialne wyróżnienie, które przyznajemy. Przyznajemy go, proszę wierzyć, bardzo rzadko. Trzeba mocno zasłużyć na to, żeby go dostać. Żebyście długo żyli, kiełbaskami płot grodzili, kapeluszami wódkę pili, a po śmierci w niebie byli.
Zostało. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uznanie. Mam nadzieję, że będziemy taką młodzież wspaniałą, która tę tradycję kultywuje. Ta tradycja kolędowania nie zaniknie, szczególnie w gminie Zielonki. Za wszystko Państwu dziękuję, za życzliwość, za to, że przyjmujecie kolędników, nie zamykacie przed nimi drzwi, bo to jest najważniejsze. Oni głoszą radość z narodzenia Chrystusa. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Jeszcze raz i do zobaczenia za 20 lat.
Dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy. Na ten nowy rok bądźcie Państwo szczęśliwymi oraz błogosławionymi. W tym nowym roku dalej praca czas ucieka, nośny rycerze z daleka. To wrócę być może, to wrócę być może, do widzenia, szczęść wam Boże, do widzenia, szczęść wam Boże. Ślicznie Państwu dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, a żebyście długo żyli, a po śmierci w niebie byli ze świętymi. A żebyście długo żyli, a po śmierci w niebie byli ze świętymi.
A dziękujemy, zdrowia, szczęścia im życzymy, niech Bóg zdrowie daruje i chłopaka obdaruje.